Witaj w Medytosferze. To Twoja bezpieczna przestrzeń, w której ciało, umysł i dusza mogą na nowo odnaleźć równowagę, siłę i zdrowie. Za chwilę usłyszysz sto jedenaście potężnych afirmacji na zdrowie, które napełnią Cię energią życia, spokojem i uzdrawiającym światłem. Nie musisz robić nic więcej, tylko być, oddychać i pozwolić, by każde słowo docierało tam, gdzie jest najbardziej potrzebne. Powtarzaj te afirmacje w myślach lub na głos, albo po prostu słuchaj i pozwól, by Twoja podświadomość zrobiła to, co potrafi najlepiej. Tworzyć w Tobie nowe, zdrowe przekonania i uzdrawiające zmiany. Jeśli pragniesz prawdziwej przemiany, wracaj do tych słów codziennie przez co najmniej miesiąc. Niech staną się Twoim codziennym rytuałem troski o siebie i Twoje zdrowie. Jesteś gotowa? Zaczynamy. Moje ciało jest silne, zdrowe i pełne energii. Z każdym oddechem wypełniam się zdrowiem i światłem. Każda komórka mojego ciała regeneruje się w harmonii. Ufam swojemu ciału. Ono wie, jak wrócić do równowagi. Zasługuje na zdrowie, dobre samopoczucie i witalność. Wybieram zdrowe myśli, które wspierają moje uzdrowienie. Moje ciało ma nieskończoną moc samouzdrawiania. Kocham i akceptuję swoje ciało takim, jakie jest. Moje serce bije rytmem zdrowia i radości. Każdego dnia staje się coraz silniejsza i zdrowsza. Moje myśli są pełne uzdrawiającej energii. Przyciągam zdrowie i wewnętrzny spokój. Moje ciało współpracuje ze mną w pełnej harmonii. Z wdzięcznością przyjmuję zdrowie na wszystkich poziomach. Moje organy pracują doskonale, wspierając moje dobre samopoczucie.
Z każdym oddechem oczyszczam się ze starych, ciężkich energii. Oddycham zdrowiem. Oddycham spokojem. Moje ciało odradza się w każdej chwili. Wybieram zdrowe nawyki, które służą mojemu ciału. Jestem wdzięczna za każdy dzień w zdrowiu. Każda komórka mojego ciała świeci światłem uzdrowienia. Moje ciało jest moim bezpiecznym domem. Zasługuję na to, by czuć się dobrze we własnym ciele. Moje zdrowie wzmacnia się z każdą myślą pełną miłości. Akceptuję procesy uzdrawiania, które zachodzą we mnie. Jestem w pełni bezpieczna w moim ciele. Moja podświadomość wspiera moje zdrowie. Pozwalam sobie na pełne zdrowie i równowagę. Moje ciało jest cudem i dziękuję mu za to. Moje komórki pamiętają, jak być zdrowe i pełne życia. Każdy dzień przynosi mi nowe pokłady siły i witalności. Moje ciało pracuje dla mnie z miłością. Z miłością wybieram zdrowe jedzenie i nawyki. Moja energia życiowa rośnie z każdym oddechem. Zasługuję na lekkość i swobodę w moim ciele. Czuję się coraz lepiej z każdym dniem. Moje ciało i umysł tworzą idealną harmonię. Odpuszczam wszystko, co nie służy mojemu zdrowiu. Moje serce jest zdrowe i pełne miłości. Moje zdrowie fizyczne, psychiczne i duchowe wzmacnia się każdego dnia. W moim ciele króluje spokój i równowaga. Moje kości, mięśnie i organy są silne i zdrowe. Każdego dnia wybieram życie w zdrowiu. Moja dusza rozświetla moje ciało uzdrawiającym światłem. Wszystko, co jem i piję, wspiera moje zdrowie. Ufam procesowi uzdrawiania we mnie. Moje ciało odpowiada mi wdzięcznością za troskę. Jestem w pełni otwarta na uzdrowienie.
Moje ciało odzyskuje naturalną równowagę. Mam moc tworzenia zdrowia w moim życiu. Moje ciało jest moim sprzymierzeńcem. Jestem wdzięczna za każdy zdrowy oddech. Moja siła rośnie z każdym uśmiechem. Dziękuję sobie za miłość, jaką obdarzam swoje ciało. Moje życie jest pełne zdrowia, radości i spokoju. Otwieram się na pełnię zdrowia tu i teraz. Moje ciało jest w pełni zdolne do samouzdrawiania. Jestem źródłem zdrowia i dobrego samopoczucia. Każdy mój krok prowadzi mnie ku pełni zdrowia. Jestem zdrowa, silna i pełna życia. Moja podświadomość działa na korzyść mojego zdrowia. Moja obecność tu i teraz sprzyja pełnemu uzdrowieniu. Moje zdrowie jest darem, który każdego dnia celebruję z wdzięcznością. Moje ciało rozluźnia się i pozwala sobie czuć się dobrze. Moje zdrowie umacnia się z każdym uśmiechem, każdym dobrym słowem. Moje zdrowie to mój codzienny wybór i wybieram je z miłością. Moje serce bije w harmonii z rytmem życia. Jestem połączeniem siły natury i miłości wszechświata. Wybieram spokój, który leczy moje serce i ciało. Moja dusza prowadzi mnie ku pełnemu uzdrowieniu. Uwalniam z ciała wszystkie lęki i napięcia. Jestem wolna. Otwieram się na cud zdrowia. Mój sen jest głęboki, regenerujący i kojący. Czuję się coraz bardziej obecna w swoim ciele i to mnie uzdrawia. Jestem połączona z mądrością natury, która uzdrawia. Zdrowie jest moim naturalnym stanem. Pozwalam sobie być zdrowa fizycznie, emocjonalnie i duchowo. Moje ciało odpoczywa, regeneruje się i rozkwita.
W mojej krwi płynie światło. Moja obecność tu i teraz jest bramą do pełni zdrowia i życia. Codziennie budzę się zdrowsza, silniejsza i spokojniejsza. Moje ciało kocha życie, a życie kocha moje ciało. Zasługuję na zdrowie na każdym poziomie istnienia. Czuję, jak zdrowie rozkwita we mnie jak piękny kwiat. Moje ciało odpoczywa, regeneruje się i wzmacnia. Z lekkością uwalniam wszystko, co blokuje moje zdrowie. Moje zdrowie promienieje na zewnątrz i wypełnia mój świat. Moje ciało jest moim świętym domem, dbam o nie z miłością. Moje komórki pulsują energią życia. Wybieram myśli, które mnie wzmacniają. Moje ciało odpoczywa w głębokim spokoju. Wszystko, co mnie otacza, wspiera moje zdrowie. Moje ciało jest zdrowe, moja dusza spokojna, a umysł pełen jasności. Dziękuję za ten dar życia i zdrowia. Moje zdrowie jest naturalnym stanem mojego istnienia. Zasługuję na to, by czuć się dobrze każdego dnia. Moje życie jest pełne zdrowia i pięknych doświadczeń. Każdy mój oddech niesie życie, światło i odnowę. Moje serce bije w rytmie uzdrowienia. Każdy mój oddech przynosi spokój, a spokój uzdrawia. A teraz poczuj, jak twoje serce wypełnia się światłem, spokojem i czułością. Wracaj do tych słów każdego dnia. Niech staną się twoim nowym nawykiem, twoją codzienną praktyką dobra dla siebie. Bo im częściej siebie wspierasz, tym silniej programujesz swój umysł na sukces, spokój i życie pełne spełnienia. Pamiętaj, twoja podświadomość słucha, a ty masz moc stworzyć życie, o jakim marzysz. Dziękuję, że byłaś tu ze mną. Pamiętaj, zawsze możesz tu wrócić. Ta przestrzeń jest dla ciebie. Do zobaczenia w Medytosferze.